Powiat sieradzki przeznaczył ponad sześć milionów złotych na remont dwóch dróg. Pierwsza w Dąbrowie Wielkiej, na którą mieszkańcy czekali już od dawna, obejmuje nie tylko poszerzenie jezdni i położenie chodnika, ale właściwie kompleksową przebudowę całej infrastruktury drogowej. Zajmuje się nią firma Dromak. Planowany czas zakończenia to koniec września.
Po dość długim okresie, ale mamy szczęśliwy finał. Finał najszczęśliwszy będzie w momencie, kiedy to zakończymy, ale możemy już powiedzieć, że już to, co najważniejsze, czyli rozpoczęcie inwestycji nastąpiło.
Powiat za tę inwestycję zapłacił trzy miliony trzysta dwadzieścia tysięcy złotych.
Współfinansowana również przez gminę Sieradz, bo sam powiat nie dałby rady udźwignąć. Mamy jeszcze jedną dużą inwestycję na gminie Burzenin, mamy inwestycję na gminie Wróblew, jak również drobniejsze w samym Sieradzu. Chcę powiedzieć, że do takich ważnych inwestycji jeszcze na gminie Wróblew to jest droga przez miejscowość Rowy, jakże długo oczekiwana przez mieszkańców. I w samym mieście Sieradzu w przyszłym tygodniu chcemy rozpocząć budowę chodnika od Domu Pomocy Społecznej do łączącego do drogi na, na cmentarz komunalny. Bardzo ważną dla nas sprawą to jest ulica Reymonta. Do końca września mamy czas, aby złożyć, przygotować dokumentację na przebudowę tej drogi. Droga według mnie kluczowa dla, dla nas, dla mieszkańców Sieradza, ponieważ jest to początek połączenia miasta Sieradz z, ze zbiornikiem Smardzew. Dodatkowo jest tam zjazd z trasy S osiem.
Drugą remontowaną drogą jest odcinek Szczawno-Waszkowskie na trasie Burzenin-Szynkielów. Inwestycja obejmuje poszerzenie jezdni i utwardzenie pobocza. Firma Sidrox z Domaniewa na wykonanie planowanych robót ma czas do końca sierpnia.
No, jedna z naszych kolejnych dużych inwestycji to jest przebudowa odcinka drogi na odcinku od Szczawna aż do granicy powiatu, do miejscowości Niechmirów. Inwestycja duża, nie realizujemy jej w całości. W tym roku realizujemy pierwszą część tej inwestycji, pierwszy etap to jest przebudowa drogi od Szczawna do Niechmirowa, odcinek długości trzy tysiące osiemset czterdzieści metrów, wartość trzy miliony sto tysięcy złotych. Duża inwestycja realizowana wspólnie z udziałem gminy Burzenin, współfinansowana również z zewnętrznych środków województwa łódzkiego. Całość inwestycji myślimy, że się uda nam skończyć do końca sierpnia, także intensywnie już prace w tym momencie trwają. Bardzo ważna inwestycja, bo w ramach tej inwestycji przebudowujemy i drogę, poszerzamy ją do szerokości pięć i pół metra, budujemy chodnik w miejscowości Szczawno, no i wszystkie elementy infrastruktury drogowej związane z tym, przepusty, oznakowania. Wreszcie ta droga po prostu będzie przejezdna i dwa samochody na tym odcinku będą w stanie się normalnie minąć.
Przy tak poważnych remontach kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami.
No niestety każda inwestycja niesie za sobą dobre, czyli to, co, to, co będzie po, za, po zakończeniu, ale złe w trakcie inwestycji. Chociaż moim zdaniem i, i, i zawsze tak się kierujemy na, na Komisjach Bezpieczeństwa Ruchu, że, że lepiej przeżyć te kilka miesięcy czy kilka tygodni problemów i mieć później dużo lepszą drogę. Pracowaliśmy organizację ruchu tak, że jakoś takich większych yy, zatrzymań ruchu nie będzie. Będzie ruch ciągły, z tym, że będzie po prostu połówkowo. Połówkowo będzie, raz, raz będzie można jechać po jednej stronie, będzie ruch sterowany przez yy, pracowników, wykonawcy. Także tego, takich typowo zatrzymanych, zatrzymania ruchu nie będzie. Jedynie wyjątkiem będzie tutaj ułożenie samej nawierzchni ścieralnej, czyli samej nawierzchni na drodze, ponieważ chcemy uzyskać no, lepszy efekt w postaci tego, żeby nie było szwa na, na środku, żeby ta, ta jezdnia była dużo bardziej trwała. Więc na, ten, na te parę dni, kiedy, kiedy ta nawierzchnia ścieralna będzie e, układana, odcinkami oczywiście, tak żeby ten ruch mógł, można było jakoś skierować, będziemy wyłączali zupełnie. Ale tak y, będzie się to odbywać płynnie.